Dużo piszecie, że nie zdążyłem zobaczyć kto, ale ktoś napisał bardzo mądrze. Mniej, ale lepszej jakości.
Mniej, ale lepszej jakości.
Przecież nie musimy żreć tego mięsa bez opamiętania. Ale niech to będzie mięso konkretne, zdrowe. Tak jak te mówię, wspomniałem już wcześniej.
Ale Czerniak mówi jasno i wyraźnie. Czerniak, Jaśkowski, mówi o tym Zięba, mówią o tym inni lekarze, że proszę Państwa, jakie paliwo, takie zdrowie. W związku z powyższym, jeżeli mamy gówniane mięso, to mamy gówniane zdrowie.
To i zdrowie gówniane, no.
A ja jestem pytanie, mam ja wezmę mięso z tuczu nakładczego i zobaczymy, czy ten Ardanowski, proszę Państwa, będzie to żarł.
No.
I zobaczymy. Ja mu przywiozę z antybiotykami, ze wszystkim i on zobaczymy, czy on zeżre.
Ale słuchaj, to jest, raczej to jest mało prawdopodobne, bo jeżeli Ardanowski, tak zwany minister,
No.
należy do tej grupy, to on wieprzowinę nie jada.
Ajwaj?
Ajwaj, szalom alechem.
Shalom Alechem.
No i chyba pożegnamy się tym hasłem.
I tym hasłem, żeby Polska była Polską, a nie Shalom Alechem, proszę Państwa, w sobotę powstaje ruch konsumencko-rolniczy. Zapraszamy wszystkich, którym Polska jeszcze jest ważna, ale w szczególności zdrowie do tego działania oddolnego.
Przypominam, oddziały onkologii dziecięcej pękają w szwach.
A ten mały to już pewnie oglądają, to teraz będą zdawać relacje dla ministra Ardanowskiego. Już dzwonią.
Właśnie nie wiem, skąd się wzięło nazwisko Ardanowskie. Moje nazwisko Bulzackie jest znane, polskie, bo Bul...
On ma Ardan i mu dołożyli Nowski.
A może on był Jordan? No, tak, no kto wie, no.
Jordanowski. Aj.
Taka ciekawostka, Bulza, czyli pierwsza część składowa mojego nazwiska w średniowieczu była to torba na sery. Także ja jestem Polakiem. O.
To ty torba jesteś.
Tak, jestem torba.
Dobra.
Ale najgorsze w tym wszystkim, że jestem w torbę ubogi.
<laughs> Moi drodzy, cześć Paweł.
<laughs> Pozdrawiamy was serdecznie.